Cześć! Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj temat Procreate. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pojawiła się aktualizacja Procreate, a mianowicie weszła wersja Procreate pięć kropka dwa. I od tej wersji Procreate jest, jest w języku polskim. Zatem wszyscy użytkownicy polscy tej aplikacji odetchnęli z ulgą, już na, na grupie pojawiły się komentarze, jest po polsku i tak dalej, więc, e, cieszycie się. Ja Wam się przyznam, że ja tego w pierwszym, e, momencie nie zauważyłam. Nie zauważyłam tego dlatego, <clears throat> że na co dzień jestem dwujęzyczna i zazwyczaj posługuję się językiem niemieckim, dlatego mój iPad jest standardowo ustawiony na język niemiecki, więc tutaj to Procreate sobie tak hula jak, e, jak hulało, więc nawet nie zauważyłam, że jest język polski. I właśnie jeżeli są pośród Was osoby, które właśnie mają aplikację, usta-, może nie aplikację, iPada ustawiony w języku angielskim na przykład, tak, czy francuskim, a chciałyby korzystać z aplikacji w języku polskim, to trzeba to najpierw sobie ustawić. Dobrze. W pierwszej w kolejności u-, wchodzimy tutaj w ustawienia, czyli tutaj w tą ikonkę. Ja teraz mam, ustawiłam sobie mój iPad na język angielski, bo z-, zapewne większość z Was korzysta właśnie z języka angielskiego. Wchodzimy tutaj w Settings, czyli w ustawienia. Następnie przechodzimy albo od razu już do, e, Procreate, ale może jeszcze pokażę krok wcześniej, jeżeli ktoś chce wszystko przestawić na język polski. Tutaj mamy General, ustawienia takie, em, ogólne i tutaj mamy możliwość przestawienia języka całego iPada i to jest w miejscu Language and Region, czyli język i region. I tutaj wystarczy przestawić na język polski, tak? Tutaj są, e, tutaj już mi podpowiada, ja korzystam właśnie zamiennie niemiecki, polski, angielski z tych trzech zazwyczaj. Mm, I tutaj muszę przejść po prostu i wybrać sobie na przykład na polski. Mhm. Gdzie ty jesteś polski? Bardzo cię rzadko używam. No właśnie, poszukamy sobie. Jest polski. <clears throat> Tutaj na dole. Tak, iPada nie używam zazwyczaj nigdy w języku polskim, więc go nie miałam tutaj, tak. Em, dobrze, jest już wszystko przestawione na język polski, więc może jesteśmy w tym samym punkcie w tym momencie. Ogólne i tak dalej. I teraz tutaj na dole mamy aplikację, muzyka. I tutaj są aplikacje i Procreate gdzieś będzie pod P. Tutaj jest Procreate, przechodzimy w Procreate. I tutaj mamy preferowany język i w tym momencie, że ja już w General przestawiłam sobie na język polski, to aplikacja już to mi podpowiada, żeby się przestawić na język polski, albo już się przestawiła. Ale tutaj też to można zmienić, czyli jeżeli masz jeszcze, jeżeli chcesz iPada używać w języku angielskim, czy w niemieckim, czy w jakimkolwiek, ale samo Procreate tylko w języku polskim, to wtedy możesz zostawić ustawienia General tak jak chcesz, a samo Procreate przestawić tutaj dopiero w tym miejscu. Tak, tutaj już jest haczyk, mm, na polski, już mi, e, sobie zostawię, żeby tak było.
Procreate i voilà, tutaj mamy wszystko już w języku polskim. Wybierz, importuj zdjęcie. O, coś tutaj może sobie otworzymy tak. I tutaj już wszystko jest e, napisane w języku polskim. Biblioteka pędzli, wodne, organiczne, przemysłowe, blask, vintage, materiały i tak dalej. Tutaj jeszcze może sobie sprawdzimy, jak warstwy się nazywają. Tak, warstwy, rzeczywiście są warstwy. Tutaj, gdy klikniemy zmień nazwę, wybierz, kopiuj, wszystko jest też po polsku. Mhm. Dobrze. Tutaj nie będę omawiać nowych funkcji Procreate, procreate pięć kropka dwa, bo na to przyjdą, przyjdzie czas w kolejnych filmach, ale jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, którą tutaj zauważyłam, może Wam się przydać. Tutaj w ustawieniach klucza, gdy przestawimy na język polski, to tutaj nam zanika, zobaczcie, pomoc. Gdy mamy to w języku angielskim, to, te, to, to jest bardzo krótkie. To jest add, canvas, share, video, preference jest skrócone z kropką i help widać na jednym, jakby od razu widać tutaj na ekranie. Natomiast po przestawieniu na język polski, niestety ta funkcja pomocy zanika i w pierwszej kolejności bardzo długo jej szukałam. Mówię, dlaczego nie ma w języku polskim? Dokładnie, zastanawiałam się, dlaczego w języku polskim nie ma nagle funkcji help, pomocy i w pierwszej kolejności pomyślałam, że po prostu nieprzetłumaczona została i, i nie ma jej po prostu w języku polskim. Ale nieprawda, ona się tutaj po prostu schowała z tyłu, trzeba sobie przesunąć, więc ci, co mają wersję angielską, widzą ją od razu, a jeżeli mamy polską, a bądź też jakiś inny język, to może się okazać, że jej nie widać i ona się ukryła. A o funkcji help, czyli pomocy, opowiem jeszcze w kolejnym filmie. Natomiast jeżeli szukasz informacji, jak korzystać z aplikacji Procreate, jak w niej rysować, jak tworzyć właśnie takie napisy, jak tutaj na, na załączonym obrazku, to zapraszam Cię do mojego kursu online Procreate. Link do tego filmu znajdziesz w opisie do tego filmu. Dziękuję Ci do, za uwagę i do następnego razu. Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić, nie przegapić żadnego filmu. Pa, pa!